Like a Hellcat.
Cześć wszystkim. Dzisiaj yy, odcinek z serii Co piszczy w hodowli, czyli tradycyjne obejście po hodowli. Zobaczymy, co się dzieje. Te odcinki będą się pojawiały co miesiąc z tej serii, takie oględziny po hodowli. No i co, zacznijmy sobie. Tutaj została przeniesiona samiczka, ta ruda od tamtych młodych, zaraz wam pokażę których. Te trzy samice, co tu były, zostały zlikwidowane, poszły na pasztet. I tak to wygląda. Ona sobie teraz tu siedzi. Za tydzień będzie dopuszczona do samca. Dzisiaj jest dziewiąty styczeń. Zobaczmy sobie jeszcze na temperaturę. Jest pięć stopni, mróz. Tu jest samiec. On czeka jeszcze z miesiąc i będzie mógł, będą mogły samice do niego zostać dopuszczone. Tak wygląda. No i idźmy dalej. Sobie zamknę. Tu są właśnie te młode, od których została odsadzona ta ruda samica. Miała ich dziesięć sztuk. dziesięć odchowała. Przepraszam, jedenaście sztuk miała. Jeden odpadł, więc dziesięć odchowała. Więc one sobie tutaj rosną. Obok są cztery samiczki. One sobie tutaj podrastają ładnie. No i idźmy dalej. U kur za dużo się nie dzieje. Teraz zostały wypuszczone na pole. Tutaj jest jedna. Jest ino jedna mała zmiana, gdyż te dwie czubatki, pokażę wam później które, zaczęły mi nieść zielone jajka. Tutaj dzisiaj ich nie ma, ale na przykład wczoraj było zielone jajko, więc następnym razem jak będzie, to wam pokażę. Takie zielonkowate jajka znoszą.
Więc tak to u kur wygląda. No i przejdźmy dalej. Tutaj jest ta biała samica. U niej za wiele się nie dzieje. Czeka sobie, aż właśnie podrośnie tamten samiec, ten srokaty, i będzie do niego dopuszczona. No i przejdźmy wyżej. U góry jest samica, która się okociła. Młode już mają prawie tydzień. Ładnie je odchowuję, ale niestety odpadła jedna sztuka. Było dziesięć, zostało dziewięć. Jeden taki najmniejszy odpadł. Nie wiem, czy tu widać te młode. Może je widać tam. No i tu jest ta samiczka. Dobra, jej damy już spokój, żeby się nie denerwowała. A my przejdźmy dalej na zewnątrz. Zobaczycie zaraz, jaki mróz jest. Wiatr wieje. Nie wiem, czy będzie mnie słychać, ale patrzcie. Na polu, na polu pada, od razu to zamarza i patrzcie na folię. O, cała zamarznięta. Jak możecie widzieć. Więc tak to wygląda. Właśnie te czubatki już zaczęły jeść zielone jajka. No i co? Tutaj samczyk. Do niego zostanie dopuszczona ta ruda samica. On sobie tutaj siedzi. I przejdźmy dalej. Tutaj poniżej, trochę ciężko otworzyć tą klatkę, są trzy samczyki. Temu już się to ucho zagoiło, jak widzicie. I one tutaj podrastają. To u nich tyle.
I ostatnia klatka to w niej znajdują się kolejne trzy samczyki. One też podrastają. Mają wodę. Zaraz jeszcze będę yy, dawał im mieszankę owiec z granulatem wszystkim królikom. No i tak to wygląda. Jak widzicie, u mnie śniegu trochę jest. Ale ten wiatr i ten mróz właśnie jest najgorszy. Jak widzicie, o, wieje, mrozi, pada i tak w kółko, więc nieciekawie. No ale co zrobić? Dobrze, chociaż na chwilę ta zima przyszła, wymrozi choroby. No i co? To by było na tyle dziś. Jeżeli Wam się spodobało, zostawcie łapeczkę w górę, komentarz, subskrybujcie kanał, by być na bieżąco, kliknijcie dzwoneczek. No i co? Do usłyszenia w następnym odcinku. Na razie, cześć.
Like a Hellcat.